Chociaż na godzinę.
Guys, bardzo proszę, ostatnie trzy minuty
Diego, na ryby też pojedziemy.
Jakieś
masz czas na office.
Ja to
Bardzo szybko.
Jakieś muszę jechać, muszę się odstresować.
Three minutes.
Muszę bania paru
Możemy jechać, nie?
Na kasyno muszę.
Everyone who is like uh, left outside, proszę tutaj uh, być na szybko, proszę.
Zamknie on się na tej kurwa radiu, czy nie? Tamten, kurwa.
Jeszcze na bazę, bo Vincent spotkanie przeprowadza pogrzebowe. Nie no, Vincent już nikogo...
Vincent.
Już
Ja
Jak strzelisz, to ja ciebie.
nikogo nie zabijajcie.
Schowajcie te bronie, kurwa, weźcie sobie usiądźcie po prostu i
Już niko-
A jak on strzeli ja do niego, to...
Kto strzeli- Kto w tym momencie strzeli, dostaje lotę.
strzeli, to ja- to- I, Nie, kto strzeli, daje mi klamkę potem.
On tu gdzieś.
Zabieram mu klamkę i mi dajemy.
Nic nie będzie, Natalka.
Proszę.
Ktoś stoi tam, stoi tam przy Natalce obajeruje, widzisz?
Gustavo.
Ja. Gustavo, może byś ubrał jakoś.
Ja pierdolę. Gustavo, change your clothes. On jest na pussy, kurwa, ja pierdolę. Kot, kurwa. Kurwa, on na pussy, kurwa, miau, miau. Ty tak nie lik, kurwa, ty jest pussy, bro.
We must take him.
On nie ma-
We must fight club, you know. We must do fight club with, with him. All people.
Yeah, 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 yeah.
Do fight, fight with him.
On robi, on robi, you know, on, on jak kot, kot, polskie kot, tak miau, miau, miau.
All, all people. Yeah, miau,
Tak.
<laughs> Ja pierdolę.
Musi się z nami wszystkimi na pięści zmierzyć, żeby być twardym.
No to przepierdolę.
Co znowu mówicie?
Gustavo, Can you change your clothes, please, proszę, jako ty szef?
Jezu, ja ogarniam. No. No,
No, co tam?
No po
Dobra.
jako, jako szef idę.
Nie, nie jesteś szefem, idź się ubierz.
Nie.
Proszę, naprawdę bardzo proszę, Gustavo.
Zostałem zdegradowany.
Ubierz się.
Na Na klapka został zdegradowany.
Chociaż ubierz się tak jak ja, to weź ode mnie, weź ode mnie.
Stoi, kurwa.
Ubierz się chociaż tak jak ja, trzymaj.
Powodzenia, nie? Ja tak idę.
Odpowiednie miejsce.
Dobra, bardzo proszę teraz zająć miejsce, seriously.
No, ja idę jako szef. Ja wygłaszam
Proszę teraz już zająć.
Proszę zejść z tego miejsca.
Jak ręce podniesiesz, to wstaniesz.
Kendrick?
Jak on ogląda Fame.
Więc nie podnoś rąk.
Mio, wait, kurwa!
Nic nie będzie.
Dobra, już się przesiądę,
To nie o tobie jak coś.
Ja nie dam rady dziś.
Tylko laptopa sobie przekręć.
No wiem.
Jak najbardziej.
Pięć minut lotnia, bo mi się odechciała trochę.
Słuchamy, po co tutaj jesteśmy, Vincencie, po co nas tu zebrałeś, zanim jechać na pogrzeb?
Mam dość. To super, trójka.
Yes.
Zamiast jechać na pogrzeb.
We gather over here because we have a funeral of Tango.
Dobra.
Proszę zachować bardzo poważnie. Proszę być bardzo dobre. Gustavo, you know him for long time. I ty bardzo jesteś też odpowiedzialny.
Tak.
Tak, za Gustavo.
Właśnie, Vincencie, przepraszam, że ci przerwę. Przepraszam, przepraszam, że ci przerwę.
Shut the fuck up! Shut the fuck up!
To jest istotne.
Shut the fuck up.
To jest istotne. E, Ja tam zacznę, bo ciebie nie było oczywiście, ja tam zacznę na e, tak coś tam gadać na temat właśnie, znaczy coś tam,
Dobra.
Ale ty wywołasz mnie po prostu na koniec i tyle.
wygłoszę swoją mowę. Tak, ja, ale od, chcę mu to powiedzieć, żeby on się nie wtrącił i sam nie wszedł na koniec. I w momencie, kiedy ja wywołam Gustavo, bo ty będziesz przed Gustawem wygłaszał mowę, ty zaczniesz zbierać nadatki, jak najbardziej.
Ja nie chcę zbierać notatki, fuck this shit. Ja nie umiem. Ktoś inny, proszę, e, ktoś inny z- e, zbierać.
Kto tu umie sępić?
No i kurwa, snajpić ja umiem najlepiej.
Ja, ja, ja będę chodził razem z kolega. Ja mogę support.
No.
Ja będę
No to ja mogę,
No to pójdziesz,
support.
ja mogę.
O, dobra, to ja idę tu, o, z tego, dobra.
pójdziesz tutaj z Diego.
To my idziemy, a ja będę support.
No. Dobra.
Dobrze, obgadane, super, idziemy.
Już na pogrzeb pan idzie?
No kurwa, daj, daj zobaczyć kto tego.
Poczekajcie, poczekajcie jeszcze, bardzo was proszę,
Nareszcie.
Natalka, jedziesz ze mną?
poczekajcie, one second.
Jak najbardziej, poczekaj.
Proszę, e, bo dla mnie Tenko bardzo ważny kolega, e, Gustavo, Gustavo, where are you?
Nie.
Cwelu.
Show up, proszę.
To idzie.
Tak, Gustavo, ty, nie, nie szepczę.
Szepczesz.
E, ty bardzo, ty bardzo ważny lider.
Ale, ale on.
E, Mio jest next to you, czyli po tobie.
Nie.
Masz Diego, masz Dante, tak?
Ja jestem kurwa przed nim, przed tym chujem.
I ja bardzo proszę was,
Zamknij dupę.
No i nikogo nie widzę.
bardzo, na, hey, guys, can you shut the fuck up, please, for a minute?
Powodzenia.
On wszedł na stół i cię nie słyszy.
I teraz ja proszę was o bardzo e, honor, dobra?
Uwagę.
Dla tej osoby. Robimy to. Dobra.
Powaga, powaga, jak najbardziej, idziemy.
I będziemy teraz, patrzcie tu, patrzcie tam, ja pokażę. Tam, where the sign is shining, my jesteśmy obserwowani.
Bieram laptopika.
Róbcie to dobrze, pamiętajcie.
Tak jest.
Chodź.
Ty weźcie młodemu telefon, bo sobie zdjęcie robi na pogrzebie.
Ta dzisiejsza młodzież po prostu taka jest.
Kajtuś, to mnie przesadzaj z tym zdjęciem.
<laughs>
Ja sobie nie robię sobie.
Selfie zrobię.
Aha.
Mam to nagrane, mam to nagrane.
<laughs> Ja pierdolę.
Ale panowie, powaga, pogrzeb. Pogrzeb, dajmy zrobić ten pogrzeb.
No dobrze, wszyscy już możemy zaczynać, czy jeszcze ktoś ma dojechać?
<clears throat> Młody Alvara. Chyba można.
Jak najbardziej. Proszę Państwa, zebraliśmy się tutaj, aby, jak to mówić, może nie chcę mówić uczcić, aczkolwiek, dobrze, powiem tak, uczcić pamięć naszego, cicho, uczcić pamięć naszego kochanego szefa,
Nie mogę.
Ja pierdolę, nie musiałem tego.
brata, zamknij się Vincent, uczcić pamięć naszego kochanego szefa, brata, lidera i kolegi. Vincent, już doszedłeś, czy trzeba ci pomóc?
Ja, ja się.
Jakim był? Na pewno.
Już? Jakim był na pewno Satoru, Satoru Nomura.
Nie, no.
Zwany wszystkim nam z naszej organizacji jako Tengo.
Ja pierdolę.
Dlatego w tym momencie poprosimy naszych kierowców, aby wywieźli trumnę do grobowca.
O. Ej, kurwa, ja pierdolę, nie rób tego, nie. Nie, nie, nie rób.
Kendricku, panie Jarku, poprosimy o trumnę.
Nie, proszę, nie. Ja pierdolę.
Nie, nie.
To był mój best friend, bro. To naprawdę, ja nie mogę takie bardzo dobre.
Vincencie, mógłbyś się przymknąć? Prosiłem, prosiłem cię.
Nie, ja pierdolę, nie mogę.
Vincencie, powaga, jesteśmy na pogrzebie. Proszę sobie stanąć po mojej lewej i nic się nie odzywać, dziękuję.
Ale ja nie mogę.
Ja sobie weź pod parasolkę, jak pan wypada.
To bardzo dużo mnie kosztuje uczucie. Ty nie rozumiesz, kom on był. This is my bro. On robił bardzo dużo.
Dobrze, dobrze, potem będziesz miał głos. Daj jeszcze, niech panowie najpierw trumnę.
Ja nie rozumiem.
Idzie trumna, idzie trumna. Uważaj, Kajtek.
<laughs> Nie.
Słyszę, Kajtek.
Proszę, proszę.
Nie mogę. O, proszę. Oh my God. Bro. I haven't seen something like this.
Dobrze, Vincencie, prosiłbym, żebyś zachował e, powagę. Chciałem powiedzieć tylko kilka słów. Nasz Tengo, nasz, nasz przyjaciel, nasz szef, nasz lider, a przede wszystkim nasz brat, był dla mnie bardzo ważną osobą. Prowadził mnie przede wszystkim, jak i tutaj pana Dante, tutaj pana Vincenta, w szeregi organizacji, których nie spodziewałem się, że mogę spotkać tak piękną rodzinę, jaka tu stoi również ze mną. Bo tak naprawdę trzeba to nazwać, jesteśmy jedną wielką rodziną. Panowie i panie oczywiście. I, i Diego.
A bez spierdalaj.
Dlatego ja chciałbym odnieść się do ciebie, Tengo, jeżeli gdzieś tam na górze mnie słyszysz. Chciałem ci podziękować, że dałeś mi możliwość dostania się do takiej organizacji. Vincencie, proszę cię.
Proszę kucać, kurwa.
Do takiej organizacji dałeś mi możliwości.
Respect, motherfuckers.
Nie przeklinaj, bo nie urośniesz.
Dałeś mi wszystko, czego, czego chciałbym, co, co chciałbym mieć. Nawet powiem ci, że jedyny z moich, z twoich najlepszych
Son, please be quiet.
Już, Vincencie, czy jeszcze będziemy rozmawiać?
Yeah, yeah, bro.
Z two, z two...
No problem.
Tak, z twoich naj, największych rad to było to, żebym...
Yeah.
Proszę, mój syn ma czkawka. Proszę dać mleko.
Płacze. Nie ma czkawkę, dobry ojciec Vincent się.
Więc, Vincencie, <laughs> powaga. Y, także tego dziękuję ci za to, że pozwoliłeś mi opanować jakąś tą organizację w jakimś stopniu.
Sioma. Klęcz.
Mogliśmy wywalić Vincenta, niestety zostawiliśmy go i chciałem tylko powiedzieć tyle, że dałeś mi na tyle mocy, żebym mógł wytrzymać tutaj z tym osobnikiem, jak jest Diego, oraz z tym osobnikiem, jak jest Vincent.
Zioma. Że ma klęcz. A ja z tobą.
Z Dante oczywiście potrafię wytrzymać, bo jest moją prawą ręką. Także to wszystko z mojej strony, Tengo. Mam nadzieję, że, że jesteś, Vincent, zamkniesz się,
Where's Gustavo? Gustavo.
Przepraszam.
że jesteś w lepszym miejscu niż teraz.
What?
Proszę bardzo, chciałbym, chciałbym teraz głos oddać Dante, niech powie, bo to jest moja prawa ręka, niech powie kilka słów. Proszę, Dante.
Proszę, mów, proszę.
Tengo był naszym dobrym przyjacielem. Wspierał swoją rodzinę lepiej niż swoją własną kobietę. Zostawił dużo dzieci, nas nigdy nie zostawił. Pomódlmy się za niego przez chwilę. Dziękuję.
Dobrze. Dobra?
Dobrze. Teraz prosiłbym o zabranie głosu Vincenta.
Teraz Vincent.
Dobrze.
Chociaż boję się trochę <laughs> tego, ale no,
So,
Ja też.
jest jak jest.
basically, basically he said, pomódlmy się za niego.
Dobra, jedziemy.
Dobrze, proszę teraz wszystkich o klęknięcie.
Kuźwa, dobrze co wstałem.
Jak najbardziej. Proszę.
Dobrze. Vater unser Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, und des Namens unseres Vaters und des Heiligen Sohnes.
Aha.
Amen.
Yy, wujku, bo my nie rozumiemy nic, czy tak by na, ameryka- na amerykański wujek przetłumaczyć?
Dobrze.
Kurwa, kto napierdala?
All right. So, Jesus Christ, let's bless the soul of the Tingo.
Kto strzela do nas?
He was one of us. He was one of the, our brothers. And he was really faithful to our group, to our team, to our friends. He knew every one of us. He knew you, he knew you, you, and you. And he was like really personal human being. So let his soul be
Dziękujemy, Vincencie.
Nie no, daj mu dokończyć.
rise in the sky.
Vincencie, dziękujemy.
Daj mu dokończyć.
Dziękuję, proszę.
Proszę, teraz o głos chciałbym poprosić jak najbardziej prawą rękę naszego świętej pamięci już szefa, jedynego.
No, no. No.
Możesz.
No, jak
Możesz.
Tak, proszę.
najbardziej, proszę.
Po łacińsku umiem.
Po łacińsku.
Dobrze.
Dobrze, Kajtuś, dajesz.
Proszę.
Ave Maria, gratia plena, dom, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus, Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis.
Ty to już jakieś czary rzucasz teraz, ja się boję.
Amen! Amen!
Ja się boję, czary rzucasz.
Amen! Amen!
Czary, czary, czary,
Amen!
Wy, wy, się, wy, się,
Amen!
czary.
Amen!
wy mówicie, że czary, ale on dobrze mówi,
Amen.
Nunc et in hora mortis
nie?
Dobrze mówi.
nostrae. Amen.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Dobrze, przepraszam, przepraszam, Kajtuś.
To jest mój syn, to jest mój syn.
No dobra, dobra.
Vincent, Vincent, Vincent,
Kocham, bardzo dobre.
Nieprawda.
poproszę, poproszę głos, Vincent, przepraszam.
Jeszcze po pasterka muszę.
On ma demencję.
Panowie, także tak jak mówię, chciałem, żeby jeszcze...
Przepraszam, a teraz jeszcze?
Kurwa! Możesz, Vincent, stanąć za grobowcem?
Tak.
Ale kultury, kurwa, trochę.
Przepraszam, dobra.
Chciałbym, chciałbym, żeby...
Weź się, kurwa, wyrażaj.
No ja bardziej.
Chciałbym, żeby głos zabrał w tym momencie jeden z jego najlepszych przyjaciół. Jeden z jego najbardziej oddanych żołnierzy. Jeden z jego najbardziej... E, skończyły mi się te. Także głos bym chciał oddać e, oczywiście Gustaw.
Kurwa, właśnie się nie dało.
Witam.
Poprosimy cię, Gustawie.
Szanowni Państwo, dziś żegnamy nie tylko wybitnego lidera, ale także serdecznego członka naszej ekipy w Gokudo, Satoru Nomuta. Był nie tylko skutecznym członkiem zarządu, ale również członkiem o wielkim sercu. Jego niezapomniane przywództwo, mądrość i oddanie dla naszego dobra pozostanie z nami na zawsze. Satoru inspirował nas wszystkich, nie tylko swoim profesjonalizmem, ale także empatią wobec innych. Jego zdolność do słuchania i zrozumienia innych ludzi sprawiły, że był nie tylko liderem, ale także przyjacielem dla każdego z nas.
Zaraz będzie.
Dziś wspominamy nie tylko jego osiągnięcia biznesowe, ale również chwile spędzone z nim jako członkiem naszej wielkiej rodziny.
Dziękuję, co łaska. Co łaska.
Jego dziedzictwo. Co?
Co łaska. Takie zbieramy na utrzymanie grobowca.
Co? Jego dziedzictwo to nie tylko sukcesy zawodowe, ale także wspólne chwile śmiechu, wsparcia i wzajemnego szacunku. Nomuta pozostawił w naszych sercach trwały ślad, a jego brak będzie odczuwalny każdego dnia.
Trzy, trzy, pięć. Zioma, co łaska.
Jednakże będziemy kontynuować jego dziedzictwo, pracując razem i wspierając się nawzajem, tak jakby on nadal był z nami.
Trzy, trzy, pięć. Cześć, co łaska. Trzy, trzy, pięć.
Dziękujemy Tobie, Tengo, za Twoje poświęcenie, inspirację i cenne chwile.
Natalka, co łaska. Trzy, trzy, pięć.
Nie łaska.
Żegnamy Cię z głębokim smutkiem, ale również z wdzięcznością
Jak to babci?
No wy już ogarniacie, to nie trzeba
Witam,
za to, co
mówić.
co łaska.
dla nas zrobiłeś. Nie zapomnimy Cię i będziemy kontynuować Twą pracę, aby uczcić Twoją pamięć.
Trzy, trzy, pięć. Co łaska. Trzy, trzy, pięć.
Spoczywaj w pokoju.
Dziękuję.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Co łaska. Trzy, trzy, pięć.
Amen.
Dobra, po drodze macie.
Kajtuś. Sześć milionów, trzy, trzy, pięć. Gdzie ty idziesz, Kaj?
Gdzie jest twój tata?
We miss you, brother, every day. We see you another way.
Młody! Przyszukaj kadzidło.
Dziękuję. Bardzo.
Idź po kadzidło szybko. Idź po kadzidło.
Proszę. I teraz proszę o, o uwaga, jeszcze nie wszystko.
Brawo, Vincent, brawo.
Teraz e, Hollywood. Proszę Hollywood. Kamera, microphone, action.
Dobrze, proszę, proszę Vincencie mi oddać głos.
Ja.
Przez Diego, jakbyś mógł stanąć tutaj, gdzie stałeś.
Dobra. Proszę.
Panie, panowie i dzieci, i Diego.
Ave Maria.
Tak.
Z racji tego, że chcielibyśmy jakoś no, oddać jakiś gest naszemu zmarłemu przyjacielowi, bratu, liderowi, chcielibyśmy rozpocząć salwę honorową. Jeżeli jesteście gotowi, gotowi Diego oraz Dante, prosiłbym o oddanie dziesięć, po dziesięć strzałów. Nie.
Nie! Mój brother, ja bardzo kocham ciebie. Czemu ty zostałeś taki sam? Ja nie rozumiem. Oh my fucking brother. Nie, nie może tak być. To nie jest, dzieje się. Ja pierdolę. Spierdalaj. Ty wszystkie spierdalaj. Spierdalaj.
Dobrze, Vincencie, Vincencie,
Oh my god. No ja mogę przeżyć tego, ty nie możesz to, ty nie rozumiesz, to był mój kolega, bardzo dobry przyjaciel, kurwa.
Vincencie, pozwól.
Ty nie robił taki action, ty spierdalaj.
Ten, poprosimy, prosimy cię, abyś pamiętał nas, i my, bo my na pewno zapamiętamy ciebie.
Ty rozumiesz to? Nie.
Popatrz na wujka Vincenta, w jakim jest stanie.
Bardzo dobre. Bardzo dobre.
Popatrz, płacze.
Bardzo dobre. Nie, ja rozumiem to wszystko, to było, to co ty robisz, ty draniu, ty.
Tengo, odpoczywaj w spokoju. Jeżeli ktoś ma ochotę i ma taką chęć, ma taki gest, można złożyć kwiaty pod grobowcem Tengo.
Dziękuję, Hollywood, bardzo dobry action. Super bardzo, dziękuję. Oscar, next round.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Poprosimy o składanie kwiatów.
Masz mefedron?
Mefedron też może być.
Masz, może ci się przyda nawiedzony płaszczyk.
Bardzo dobre.
Nawiedzony płaszczyk. Ej, kto zabrał mój nawiedzony płaszczyk? Halo!
Żegnaj, przyjacielu.
Ktoś kradnie! Rabuś, nie, kradnij! <laughs> Rabuś, nie, kradnij.
Żegnaj, przyjacielu. Byłeś tam naprawdę bliski. Przynajmniej nie oddałeś żonę, wziął Vincent.
O ja pierdolę.
Jezus.
In nominus Fadius Papus. Amen.
Jesteś smutny. Czemu ty się śmiesz, jak jesteśmy na pogrzebie?
Przepraszam.
Oh my god, bro. He'll be fine. Ja pierdolę. Nie może tak być, że ja rozumiecie wszystko. Oh my god.
Nie no, jeszcze, bo ja mam jakby po mankowskich. Nie, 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 aż tak to nie.
Dobra. A, bardzo chciałbym podziękować, bo moje, bo tego e, był moja
Gdzie stypa?
Tenga e, był moja prawa e, ręka.
E, oczywiście zapraszamy wszystkich na stypę na koszt, e, e,
On bardzo dobry robił siód.
Vincenta.
e, U W Cafe. A nie, bo tam w sumie nie mamy co pić.
I teraz robimy stypę. Teraz musimy wybrać lokal.
Stypa, jedziemy pić.
Ale musimy mieć Polish cordon. Bardzo musi być Polish cordon. Czy ktoś może zadzwonić na Polish i zarobić, zrobić cordon? Bardzo jest e, takie bardzo.
Ty zamkniesz się drzeć tego ryja w końcu?
Nie Ria, what the fuck means Ria Polska?
Ja mam nadzieję, że na stypie będą prostytutki.
A tak, ja też mam takie kolega nadzieja.
Dalej jesteś smutny.
Słuszna uwaga.
Młody, ty nigdzie nie idziesz. Ty do domu do spania.
Czy nie? Dupy dupami.
Tak. Bo tak.
Przepraszam, boss. Hello.
Nie.
A wy tak razem?
Co, ja z nim? Nie, kurwa, pojebało cię?
Może grzeczniej na pogrzebie.
Lusa.
Ja będę ciszej.
No to nie ja.
A będzie więcej dziwek, bez jedna.
Dobrze. Dziękuję ci, Henryku.
Również?
Dziękuję ci, Jareczku. Teraz wszyscy pojedziemy na wspólną stypę.
Co to kurwa powiedział?
Zaprasza... Zapraszamy wszystkich.
Co ty robisz?
Ała, e!
Nie wiem, którego z nich kurwa zabijam, tu pytałam.
Ale co ty robisz?
Proszę, zapraszamy wszystkich.
Ej, yo,
Machotek do roboty.
Kurwa, za kolejny pogrzeb będzie.
Czemu ty robisz tak?
Zabiła dwóch naszych.
Instant karma tutaj leci.
No to mamy kolejne trzy pogrzeby.